Tak sobie eksplorujemy śląskie, dolnośląskie województwo i jadąc wybaczyliśmy fajną, wystającą wieżę. Tutaj na teren tej, tego miejsca, gdzie prawdopodobnie ona stoi, prowadzi taka brama. I cóż, wjeżdżamy tam dalej i zobaczymy, co się kryje za, za tą wieżą. Obejrzymy jej historię, co to jest i może się coś dowiemy więcej. Wjeżdżamy dalej. Sławek, tak sobie zmierzamy do ciekawych miejscówek, nie? A tym razem ją pokażemy.
Dokładnie.
Jedziemy w ruiny tego pięknego pałacyku. Oczywiście dużo już z niego nie zostało, ale to była taka wielka budowla. Niesamowite.
Wielki.
Coś tutaj informacji jest, że ostatni właściciel zginął z rąk hitlerowców.
tysiąc
No, ale nieważne jak ten, jak to wyglądało, ważne jest jak teraz wygląda. No, troszkę gorzej może niż to, ale wydobywa się z lasu taka wielka bryła ceglana. To jest zarośnięte już tak widać i to właśnie nas zaciekawiło, żeby tu wjechać. I cóż, jedziemy po, po kolei, nie? Richard, co powiesz ciekawego?
No fajne, no tylko ten, ten baszta zostało, nie? I...
Tego jeszcze nie wiemy, nie? Ale prawdopodobnie, bo widać, to nas zaciekawiło, wędrując po szlakach śląskich.
Nie.
Po prostu to nas zaciekawiło, że wystaje coś z tego. To jest prawdopodobnie już niestety tylko to. A wyglądało to wspaniale. Piękny zamek z uroczą wieżą. Niesamowity. A my sobie zmierzamy dalej tą dróżką do tego, gdzie to jest.
No dokładnie, osiemset lat ma historię, puścił Polaków i kurwa w ciągu pięć lat na cegły zabrane.
Hmm.
Jedno kurwa kabel, drugi a, sztukę, trzecie okno, czwarte drzwi.
Co z tego zamku zostało zaraz prawdopodobnie w następnym naszym ruchu. A na zdjęciach to wyglądało no tak, wspaniale. A tu jest jego obecny stan już niestety. Nie widać, żeby cokolwiek tak z tego dużo zostało.
Hmm.
To są...
Chłopaki, zmierzamy do tego pięknego obiektu. Po drodze takie domy służby, nie?
Mhm.
A zaraz prawdziwy obiekt, co tutaj niby było w tym, tym pałacyku? Ponoć tutaj stacjonowało wojsko, chociaż to nie jest przez nas zweryfikowane, to jest taki materiał z marszu.
Zaraz sprawdzimy to. Zaraz sprawdzimy to.